Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Sylwester Laskowski, jestem założycielem grupy imprezowej DoubleWings, a ten program to Niebanalne Pomysły na Wesele. Na wstępie tradycyjna prośba, pamiętajcie, że niebanalne katedry buduje się z banalnych cegieł. Ale myślę, że to, co dzisiaj powiem, dalekie jest od tego, by porównywać to do cegły. Pewne rzeczy widać tylko z góry. Jeśli nie masz odwagi, by tam się wdrapać, jeżeli na wszystko patrzysz od dołu, to jesteś jak kura, która miała być orłem. Lubimy to, co znamy, ale dopóki wybierasz tylko to, co znasz, nigdy nie doświadczysz bardzo wielu smaków, które mogłyby przypaść ci do gustu, jeśli tylko nie zabrakłoby ci odwagi, aby ich spróbować. Jeśli chcesz z własnego wesela zrobić coś naprawdę wyjątkowego, to musisz. Musisz wyjść poza granice swojego komfortu. Poza granice tego, co znasz i dzisiaj lubisz. Musisz zaryzykować i zrobić coś, czego w pierwszym odruchu obawiasz się. To, co dzisiaj lubisz, jest tym, co już znasz, a więc jest tym, co już ktoś przed tobą kiedyś wcześniej zrobił, co wcześniej już widziałeś. Jeśli chcesz zrobić coś naprawdę wyjątkowego, musisz iść o krok dalej. Chcąc zorganizować niebanalne wesele, musisz podjąć ryzyko. Musisz odważyć się na zaryzykowanie, by zrobić coś niebanalnego, niekonwencjonalnego, niepowtarzalnego, tego, czego nigdy wcześniej nie widziałeś, czego być może nikt wcześniej przed tobą nie zrobił. Taka decyzja wymaga odwagi.
Finalnie chodzi o to, co tak śmiesznie brzmi, abyście wy, nowożeńcy, byli zwycięzcami w kontekście własnego wesela, abyście niczego nie musieli żałować, aby niczego nie było wam szkoda. Dlatego potrzebny jest wam jasny plan działania. Co, kiedy, gdzie, z kim, w jaki sposób. Konkretna, spisana strategia dojścia do tego celu, który w kontekście swojego wesela sobie wyznaczacie. Tą strategię warto mieć przygotowaną przed weselem. Dobre przygotowanie jest częścią, a często i kluczem do finalnego sukcesu. Dlatego bądźcie zmyślnymi i kreatywnymi strategami. Rzecz idzie o jeden z najważniejszych dni waszego życia. Uczyńcie z tego misterium. Spektakl wielowarstwowy, wielowątkowy, z wieloma bohaterami pierwszego, drugiego i dalszych planów. Niech rzeczy będą treściwe, logiczne, oczywiste, a zarazem zaskakujące. I miejcie radość z tego, że jesteście z jednej strony reżyserami, a z drugiej głównymi bohaterami tego prawie 24-godzinnego spektaklu. To wasza szczególna okazja i szczególny przywilej. Oczy bardzo wielu ludzi będą zwrócone w waszą stronę i może być to dla wszystkich bardzo cenne, bardzo inspirujące, bardzo miłe. Dlatego rozpoczynając przygotowania do wesela, zacznijcie od stworzenia wielkiej, porywającej wizji. Nie zaczynajcie planowania wesela od liczenia, jaki macie budżet, ile macie pieniędzy, ile możecie na to wydać. Mierzcie wysoko, jak dziecko, które myśli, że wszystko może. Wyobraźcie sobie najpierw idealny kształt waszego wesela.
A dopiero potem szukajcie sposobu, jak maksymalnie do tego idealnego kształtu się zbliżyć. Jasna i porywająca wizja motywuje, inspiruje cię do szukania rozwiązań, jak ją wcielić w życie. Czyni cię kreatywnym, aktywnym. Tylko ci, którzy wysoko mierzą, finalnie wysoko dochodzą. Gdy zaczynasz przygotowania od kalkulacji środków i możliwości, jakimi dysponujesz dzisiaj, pozbawiasz się motywacji, aby je powiększać albo szukać sposobów, jak osiągnąć cel z ich pominięciem, niejako obok tych ograniczeń. Nie zachęcam was, żebyście ostatecznie w kontekście wesela byli rozrzutni, ale nie zachęcam was też, żebyście mieli postawę sknery, którzy na własnym weselu chcą przede wszystkim oszczędzać. Zachęcam was do śmiałego myślenia o własnym weselu, do tworzenia wielkich wizji i szukania sposobu, jak je wcielić w życie. Powodzenia i niebanalnych wesel.